Cześć, tu Leonek122. Teraz będę się właśnie tak przedstawiać, co nie? To w swoich tych vlogach i filmikach, co nie? Jak zapowiedziałem, będzie to nie vlog, ale tam projekcik z, no cóż, z odpowiedziami na pytania. Oczywiście tych pytań możecie zadawać dużo, cały czas mogę robić te odpowiedzi. To oczywiście jest pierwsza część, nie? No to bez dalszych ceregieli zaczynamy od komentarzu raczej niż pytania. Od JJ Jokera napisał: młody Peja śmiecha XD. No cóż, czy ja wam wyglądam jak Peja? Ja? Nie. Peja zresztą nie ma wąsa, jak ja. Ja mam jakiegoś dziwnego wąsania i w ogóle. Okej. Dobra. Gość moja mama. No, kurde, no słuchajcie, gościa miałem ostatnio, nie? Jakiegoś i on właśnie napisał taki fajny komentarz, właśnie sobie przypomniałem, nie? No właśnie, i on napisał takie coś, zaraz wam przeczytam. Zaraz. O, właściwie to jest ona. Little Bunny User. Ona napisała tak: fajne akwarium, co tam hodujesz? A to takie ryby słodkowodne, mieczyki, jeden sumik, jeden taki i glonojad, nie? No. No i takie tam różne, nie? I ja nagrałem tę vloga o grze Worms World Party. Co nie? Worms World Party, czyli robaki światowa impreza, jak to można przetłumaczyć, nie? No. Chwileczkę. On, kolega Adiemus 36 napisał takie coś. Gdzie mogę kupić tę grę? Jest już w sklepach, czy to jakaś nowość? To nie jest nowość. Ja tę grę miałem w 2006 roku, miałem ją przez 2 lata, ale się płyta zniszczyła, więc muszę sobie nabyć grę jeszcze raz, nie? No, bo mi się zarysowała płyta, bo mi spadła, nie? Jak chciałem sobie pograć, to ona mi się spadła i myślałem, że nic nie jest, nie? A to pff, no, takie coś. Nie? No, to tak. Dobra, a może dalej. Takie pytania z profilu wam przeczytam.
Chwileczkę, zaraz coś znajdę. Ciekawego. O, od Piotrka 4559, a może byś pokazał, a może byś nam pokazał swój pokój. Znaczy, swój dom, przepraszam. Swój dom, raczej nie warto. No. No właśnie, bo to mój dom nie jest ładny, to jest taki stary dom, nie? Po niemiecki. No. No, bo kiedyś to Niemcy mieszkali, nie? I no. No. Co tu dużo mówić, no. Praktycznie moja rodzina zaczęła tu mieszkać jakieś 20 lat temu, nie? Nawet więcej. No. Dobra. Mam takie jeszcze fajne pytanie. Trzy pytania właściwie. Co myślisz o ustawkach kibiców piłki nożnej? Są to niebezpieczne raczej starcia, w których giną niepotrzebnie ludzie przez to, że próbują udowodnić, że ich drużyna jest lepsza i to jest dla mnie jedna z najbardziej bezsensownych rzeczy, wiecie? Niewinni ludzie giną, no prawie niewinni, ale jednak, no cóż, powinno się respektować właściwie patriotyzm do swojej drużyny. No. I ogólnie, no cóż, fajnie jest, jak się lubi własną drużynę, ale bicie się, bijatyki w ogóle nie. No. Teraz, co myślisz o prowokacji policji wobec kibiców, z czego później robią się zadymy na stadionach? No cóż, zadymy na stadionach są często przez to, że na piłce nożnej jest tak, przegra jakaś drużyna, no nie, i zaczyna się bijatyka. Ale oczywiście według mnie zaczyna się bijatyka w taki sposób, że <clears throat> według mnie bijatykę zaczyna drużyna kibiców tej drużyny piłkarskiej, która przegra, nie? No bo to jest nawet logiczne, nie? No. No. To jest właściwie tak z tymi zadymami, że one są z czego później robią się zadymy, tak? No cóż, prowokacje policji raczej tu, no cóż, jest, no, prowokacji policji raczej tu nie widzę, to jest raczej reakcja policji, bym powiedział, na to, co się dzieje podczas tych zadym. No, zadymek tych, nie? No. I tutaj, co myślisz o chuliganach z Polski, czy rządzą w Europie?
Polscy chuligani, jeśli już na świecie, to rządzą raczej <clears throat> amerykańscy chuligani. Oni to potrafią się nie zawahać i użyć broni. No. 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 I co tu jeszcze? No i teraz wam pokażę. Czekajcie, bo ja szukam pytania następnego, nie? Chwileczkę. O tak, Maksymilian Kolba napisał, że co sądzisz o vlogerach, którzy nie mają szacunku do religii i obrażają Jana Papieża, naszego papieża, nie, że obrażają niby, nie? Obrażają papieża Jana Pawła II. Oczywiście nie obrażają go, tylko po prostu mówią po prostu, że o naszej religii, że po prostu my jesteśmy wierzący, po prostu oni są niewierzący i dlatego po prostu nie chcą się wysławiać na ten temat po prostu, nie? Jak są niewierzący, to ja to szanuję, nie? Potrafię szanować niewierzących, tylko po prostu, żeby <clears throat> usłyszeć to samo od nich, nie? Bo myślę, że ludzie nie powinni się nienawidzić za to, że jedni są wierzący, drudzy nie. Jedni są czarni, drudzy żółci. Jedni są na wózkach, jedni są pełnosprawni. Co nie? I za to powinni się wszyscy szanować mimo wszystko, mimo to jacy są, nie? Ale cóż, no. Znajdą się jacyś ludzie, co nas obrazić potrafią, nie? I tak. Piotrek 4559 napisał, a może tak, czemu masz nick Leonek122? Lubisz Leony czy co? No cóż, bolała mnie wtedy głowa, jak zakładałem konto, no cóż, wtedy najlepszej pogody nie było. I to z prostej przyczyny, dlatego że bolała mnie głowa i bolała mnie głowa i nie miałem jak, no wiecie, nie miałem pomysłu na nick, nie? No i to jest ta prosta przyczyna, nie? Teraz zostało 4 ostatnie, właściwie 5 pytań jeszcze zostało. Ulubiony kolor. Ulubiony kolor to niebieski, zielony, no i ciemnoczerwony. Taki całkiem fajny kolor. Czarny, to ostrość tego koloru jest fajna, nie? Ciemnoczerwony. No tak ogólnie jeszcze złoty kolor. A kto złotego koloru nie lubi, nie? Prawie nikt, że tak powiem, że wszyscy, mam na myśli, że to, że prawie wszyscy lubią ten kolor, nie? No. A jakie dziewczyny ci się podobają? No, proszę, jakie ciekawe pytanie. Lubię takie dziewczyny, mogą być ładne, mądre, Szczupłe też mogą być, no nie? Ale żeby dziewczyna lubiła mnie za to, jakim ja jestem przede wszystkim, nie? No, za to, że jestem na wózku, nie? No. Jaki masz komputer? No proszę, to jest ciekawe pytanie. Komputer, no taki, powiedzmy, z firmy coś Enjoya, nie? Ale no, nagrywarka na przykład DVD jest firmy Digital. No a komputer sam to, no cóż, teraz no, monitora swojego polskiego nie używam, nie? Bo mi się zepsuł, dlatego pożyczonego używam. Monitor Hitachi CM751ET. No, to jest stary monitor, nie? Pożyczony, no nie, kilkadziesiąt pikseli tylko, znaczy, czy kilobajtów nawet, nie? Jakoś tak to, no. I to jest tak, że ten monitor, no, odtwarza tak w ciemniejszym obrazie, nie? Mój własny odtwarza taki bardzo jasnym właśnie tym, znaczy, może nie bardzo jasnym, ale tak średnio jasnym oświetleniu, nie? No. Że po prostu lepiej widać niż w tym monitorze. No. Bo w tym monitorze jest ciemny obraz. I ostatnie pytanie, w jakie gry grasz? O, to jest ciekawe pytanie, bardzo ciekawe. Gram w gry w takie jak na przykład te, co wymieniłem, no nie? Czyli ogólnie FPS-y, strzelanki, strategie, RPG, jakieś przygodówki, wyścigi czasem jakieś, nie? No i to raczej tyle w temacie, nie? No zresztą tak, i jeszcze jedno takie, no, ale, no, takie coś, że no cóż, jeśli chcecie wiedzieć więcej, to możecie mnie pytać, ale pamiętajcie, jeśli chcecie zadawać pytania, to żeby tak, żeby nie były spamerskie, od hejterów, żeby jeśli to będą pytania, na które możecie odpowiedzieć sobie sami, czyli znaleźć je w internecie lub na moim profilu, jak chcecie, no to takie pytania będą raczej usuwane, bo po co zadawać pytania, które i tak można w internecie odpowiedź znaleźć. No i proszę was, nie powtarzajcie się w pytaniach swoich, żebyście znajdowali pytania, na które nikt już wcześniej mi nie zadał odpowiedzi, chociaż mam pytanie też takie jedno, czy zrobię vloga o polityce. No cóż, raczej nie zrobię żadnego vloga o polityce, ani o politykach, ponieważ ja się na tym nie znam, nie? No. I w ogóle, nie, to nie jest temat, to nie temat dla mnie, nie?
Sorry, że się dzisiaj tak jąkam, nie? No dobra, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podoba. Bądź nie, możecie dać łapki w dół i w górę, nie? Bo to będzie, nie jest vlog, nie? I możecie dawać łapki w dół lub w górę. I najlepiej, żeby zadawać pytania jak najczęściej, bo myślę, że będą interesujące. I te pytania, te przykłady pytań, które będę usuwać, no to nie liczcie na to, że wam będę odpowiadać. Jeśli macie zamiar takie pytania zadawać, no to odpuśćcie sobie od razu, nie? No, to tyle. Trzymajcie się.